Cześć. Pokażę Wam teraz dosyć proste ćwiczenie, które z jednej strony bardzo ładnie Was uspokoi, z drugiej strony przyniesie duże rozluźnienie dla Waszego kręgosłupa lędźwiowego. I nie tylko, bo dla górnych części kręgosłupa ono też świetnie działa. Potrzebujecie troszeczkę twardej powierzchni, na której położycie się zupełnie płasko. I teraz przez dłuższą chwilę postarajcie się wczuć we własne ciało i zobaczyć, które, znaczy poczuć bardziej, które miejsca macie napięte w waszym ciele. Zaobserwujcie, jak przylegają do podłoża wasze pośladki, czy jeden nie jest bardziej uniesiony niż drugi. Postarajcie się zobaczyć, zaobserwować, czy macie tutaj taką kieszeń pod lędźwiami. Generalnie jak wysoka jest ta kieszeń, jak komfortowo wasze lędźwia przylegają bądź nie przylegają do podłoża. Poczujcie, jak odcinek kręgosłupa pomiędzy łopatkami uciska na podłoże. Poczujcie, jak potylica przylega do podłoża. Generalnie trzeba spędzić kilkanaście sekund, żeby zobaczyć, co mamy w ciele ponapinane. Siła grawitacji powinna nasze ciało całe rozpłaszczyć, więc jeżeli jesteśmy za bardzo pofałdowani i powyginani, to oznacza jedno, jesteśmy gdzieś tam podświadomie za bardzo napięci. I teraz błyskawicznie, bardzo proste ćwiczenie. Z tej pozycji zegnij sobie obie nogi. Postaraj się poruszać delikatnie kolanami, żeby złapać takie ułożenie kolan, w którym nie potrzebujesz żadnej siły do utrzymania ich w pionie. Kolana, kostki, biodra znajdują się mniej więcej w jednej linii. Ręce będą ułożone wzdłuż tułowia, ale dla lepszego zrozumienia ćwiczenia i żebyście widzieli, co się dzieje, ja ułożę je bokiem. Więc pamiętajcie, ręce wzdłuż tułowia i w tej pozycji zacznij od napięcia lordozy lędźwiowej, czyli napinamy mięśnie grzbietu. To nie powinno być za bardzo trudne. Poczujemy, że leżymy dużo mocniej na kości krzyżowej, a ta kieszeń pomiędzy kręgosłupem a podłogą zrobiła nam się dużo, dużo głębsza. I teraz po chwili odwracam ten ruch, staram się podciągnąć swój ogon ku górze, całą kość ogonową, kość krzyżową i po chwili staram się przenieść ten ruch podciągania kręgosłupa ku górze na coraz wyższe segmenty tego kręgosłupa. Ruch, jak widzicie, rozchodzi się troszeczkę jak fala. Opuszczam. Napinam mięśnie grzbietu ponownie i znowu przechodzę mocno w drugą stronę, postaram się podciągnąć kość krzyżową ku górze i teraz jak fala przez każdy poszczególny krąg kręgosłupa staram się wygiąć i po chwili znowu rozprostować. Muszę czuć, że kręgosłup segment po segmencie mi się w tym momencie zgina, unosi. Jak widzicie, rozchodzi się taka ładna fala. Po chwili też segment po segmencie od góry ku dołowi staram się ten swój kręgosłup odłożyć, aż delikatnie napnę mięśnie grzbietu. Ćwiczenie staramy się wykonać bez nadmiernego napinania. Wykonujemy je dosyć leniwie i powoli, tak żeby poczuć pracę każdego poszczególnego segmentu waszego kręgosłupa. To świetnie będzie znosiło wszystkie napięcia pomiędzy głębokimi, takimi krótkimi Mięśniami leżącymi pomiędzy każdym poszczególnym kręgiem kręgosłupa bądź pomiędzy poszczególnymi segmentami kręgosłupa. Po kilkunastu powtórzeniach powinniście poczuć, że w momencie, kiedy ponownie wyprostujecie nogi, ta kieszeń zdecydowanie się spłyci. Zobaczcie, u mnie w zasadzie już jej teraz absolutnie nie ma. Przed chwilą jeszcze była dosyć niska. Świetnie, całe plecy zaczęły mi przylegać do podłogi. Czuję, że pośladki mniej naciskają na podłogę, więcej napięcia jakby zeszło z lędźwiów. Więc jeżeli wstanę, jeżeli się podniosę, a miałem wcześniej chociaż troszeczkę spięte mięśnie lędźwiów albo górnej okolicy kręgosłupa, to one powinny być teraz dużo luźniejsze. Kilkanaście powtórzeń, płynnie, delikatnie, bez żadnego pośpiechu. W zasadzie to działa jak, tylko i wyłącznie jako relaks, ale relaks, który powoduje, że plecy Was zwyczajnie przestają boleć. Zapraszam do praktykowania tych ćwiczeń, zapraszam do oglądania innych filmów, zapraszam do konsultacji ze mną, jeżeli macie jakieś grube problemy z kręgosłupem, służę pomocą. Pozdrawiam, Marek Purczyński.